I już dzisiaj ten konflikt zostanie rozstrzygnięty. Czy raz na zawsze dowiemy się już za moment.
To już nie liczy się to, kto skończył studia, kto skończył zawodówkę, to już liczą się tylko pięści.
Sędzią walki będzie Tomasz Bronder, a tymczasem
A front przestrzelony, kolejny front.
Wow, agresywnie.
Nie był on za mocny.
Ale chciał zaskoczyć. Tutaj widzę, Kasti ma bardzo nisko.
Próbuje Kasti z sierpami kolejnymi. Wojna tutaj pod siatką. Tutaj łapie teraz go w klincz, ale uderzenie za uderzeniem. Wściekle atakują na siebie. Kto kogo przewróci? Kasti próbuje go...
O, ładnie obrócił, ładnie obrócił. Krycha kontroluje i czy będzie zaraz szedł po obalenie?
Pięknie odwraca Krycha. Widać, że trenuje w Ankosie. Teraz odwraca go po raz kolejny. Kto kogo przewróci? Norman Parke dokładuje teraz, mówi, co robić Krystianowi. No tutaj jest wojna od początku, jak mówiliśmy. Ciekawe, kiedy się panom obu skończy paliwo, bo na pewno powinno dość szybko się tak dalej. A publika krzyczy, słyszycie?
O, głosy. No i mamy obalenie.
Pobalenie!
Chyba się troszeczkę jakby sam wciągnął w to obalenie.
I to jeszcze w dosiad. No tutaj nieumiejętnie zrobił to Kasti. Krycha siedzi na nim i spuszcza ciosy.
Jest! I groźnie, ale aj, stracił pozycję!
Piękne wyjście Kasti! Rewelacyjny sweep! Brawo!
Co za zwrot wydarzeń, naprawdę dzieje się tutaj dużo.
Wydaje się dużo silniejszy, prawda, od Krystiana?
No tak, jednak te kilogramy też.
Ależ publika szaleje, tu naprawdę są emocje wszędzie. Trzyma nogę, kopnięcie w głowę, stop. No to jest faul. Czy będzie odjęcie punktu?
No, był to parter. Kolanem były jeszcze przepisy, przypomnę Państwu, są takie, jeżeli zawodnik dotyka kolanem parteru, są 3 punkty podporu, jest wtedy parter, nie można wtedy kopać przeciwnika na głowę.
Czy jest?
Oczywiście widać było, że to było niezamierzone.
Nie ma punktów minusowych, zaczynamy od stójki. Lewy trafia. Lewy za lewy. Krycha, ależ teraz trafia Kasti!
Oj, podłączony w tarapatach! Krycha w tarapatach zachwiany.
Bez większej techniki, te prawe i lewe sierpowe.
Sklinczował tak, dobrze zrobił, bo żeby przetrwać, musiał sklinczować.
I będzie wyniesienie i leży.
I jest obalenie, jest.
Pięknie zrobił to teraz Krycha. Tutaj ręka przełożona jak do gilotyny, ale nie ma szans, żeby cokolwiek z tego wyciągnął. No cóż, Krycha jest bardzo chwalony przez swoich sparring partnerów, a tutaj znowuż próbuje podłożyć tę rękę. Wypuszcza, <laughs> kolano przestrzelił.
Wyciągnął głowę. I mamy ponownie Kastiego przy siatce.
Panowie się tak bardzo nie lubili, jak widać jednak lubią się trochę poprzytulać, ale za chwilę znowu będą ciężkie ciosy. Wchodzi to wszystko w bok głowy.
Mocno obija głowę Krychy. Mógł to poczuć.
Teraz na żebra, czy Krycha go wyniesie? No Kasti wydaje się cięższy, jest też silniejszy, widać to i znowuż młotki ciężkie.
Młotkuje tutaj mocno przeciwnika.
Krycha nie wiem, czy robi dobrze, że nie odpuszcza, dostaje wszystko na ucho.
No, bardzo dużo może stracić tlenu przy tych nieudanych próbach obaleń.
Teraz kopnięcie kolanem. Uderza go cały czas tutaj na żebra.
Cały czas obija i punktuje Kasti, cały czas trafia. To są mocne ciosy.
To jest duży błąd Krychy to, co robi teraz, bo to, że go trzyma, nic mu tak naprawdę nie daje, a ciągle inkasuje ciosy, sędziowie pewnie będą za Kasti.
On i traci punkty, i traci siłę. No na pewno powinien albo zmienić uchwyt, albo rozerwać, uderzać i ponownie obalać.
Ma też szczęście, że nie jest to po stronie wątroby. A teraz znowuż wszyscy kibice się tutaj uaktywniają.
Nie ma obalenia, nie można się łapać siatki, bardzo dobrze. 10 sekund do końca. I chyba się już w tej rundzie nic nie wydarzy.
Jeszcze próbuje, do końca próbuje obalić Krycha, nie puszcza swojego uchwytu.
Nie wiem, czy Krystian Wilczak robi dobrze, że aż tak bardzo uparł się na to, żeby go obalić.
Oj.
Już za parę sekund, druga runda, start. Znowu front.
I znowu zaczynamy fronta.
Znowu troszkę przestrzelony, na Kasti nie robi to wrażenia. Ach, leży Krycha!
Kasti podcina, piękne wydarzenie.
I teraz! Prawy na ziemi, Krycha próbuje stać, ale trzyma się siatki, zaraz sędzia zwróci mu uwagę, właśnie to zrobił.
Idą młotki od góry.
Idą młotki. No chyba upodobał sobie tą grę młotkami.
No bardzo niebezpieczna pozycja dla Krychy, ale czy tam będzie próba trójkąta?
Próbuje teraz jakby przejść do... Myślałem, że do omoplaty, jednak zatrzymał nogę. Musiałby wykluczyć bark, żeby przejść do trójkąta.
Tak, tak.
Cofnął się, trzyma go.
Łapie w gardę i uderza.
Dobrze idzie Kastiemu. Krycha był faworytem tego starcia, a na razie Kasti radzi sobie naprawdę dobrze, żeby nie powiedzieć, że jednak lepiej od Krychy. Myślę, że punktowo spokojnie wygrywa. No i teraz mamy chwilę przerwy w parterze, panowie się trzymają.
Krycha powinien dopiąć nogi, ma niezapiętą gardę. Kasti nie... O, właśnie zapiął, może usłyszał.
<laughs> Zapiął garda i teraz kolejne ciosy. Nie, czy da mu wstać?
I okopuje nogi tutaj.
Tymi swoimi wielkimi łydkami mocno i teraz prawe nie dochodzą na razie.
Podchodzi, tak.
Troszkę lekceważąco teraz Kasti, a Krycha cały czas leży. Nie próbuje się podnieść, o dziwo.
Krycha próbuje tutaj kopać z pozycji leżącej. Chyba boi się zaryzykować wstać, żeby z mocnym impetem tutaj nie ruszył w niego Kasti.
Norman Parke wariuje teraz przy siatce, widzimy, że mocno krzyczy. Tak, Kasti troszeczkę chyba robi show w tym momencie, bawi się w showmana. No zobaczymy, czy znowu zejdzie z ciężkimi ciosami do głowy Krystiana Krychy Wilczaka.
No i nie pozwala, atakuje, atakuje dalej. Przechodzi, próbuje przechodzić nogi rywala.
Nowe techniki BJJ pokazują panowie, teraz łapie za nogę.
Oj, co tu się wydarzyło?
Czy to będzie przejście do nogi?
Już myślałem, że tam będzie jakaś skrętóweczka, ale nie.
Czemu Krycha nie wstaje? Dlaczego on cały czas leży? Nie premiuje tego zdecydowanie w tym pojedynku. To dla niego zdecydowany minus. Okopuje nogi, a publika daje wyraz swojemu niezadowoleniu.
No kibicom nie podoba się ten pojedynek, ale Kasti punktuje, okopuje cały czas, proszę państwa, to są punkty. No i sędzia podnosi walkę do góry. Słuszna decyzja.
Co jest z Krychą? Czy on jest tak zmęczony, że nie chciał wstawać? Przekonamy się zaraz, czy zacznie znowu frontem. Próbuje prawym, ale nie wyprowadził tego ciosu do końca. O, ależ mocny low kick. Low kick za low kick.
No i uderzenie lewy sierpowy, trafny, trafiony.
Lewy. Panowie się wypompowali. Teraz low kick na wysokość łydki. No Krycha nie ma zdecydowanie pomysłu na ten pojedynek, co troszeczkę mnie dziwi, patrząc na to, jak mocno trenuje i ile czasu.
Zauważmy, że ręce Kastiego są już niziutko, już ta też garda jest dość nisko trzymana.
Trafia. Tak, ale Kasti raz po raz trafia. Nie wiem, czy zauważyłeś, większość ciosów dochodzi do głowy.
Tak, trafia.
Krycha w ogóle go nie może trafić. Kolano! 15 sekund. Obu panom na pewno przyda się odpoczynek. Coraz mocniej okopane nogi Krychy. Teraz lewy doszedł do twarzy Kastiego, ale on był zbyt delikatny, żeby wyrządzić jakąkolwiek szkodę. I za chwilkę będziemy mieli koniec drugiej rundy.
No i kończymy drugą rundę.
Te młotki zrobił swoje. Piątka, jak kumple. I zaczynamy. Krycha przestał kopać fronty, próbuje boksować, ale znowuż Kasti ma przewagę.
Kasti nabiera pewności siebie, zobacz, cały czas kontroluje, skraca dystans, punktuje.
I publiczność znowu się uruchamia. Ostatnie 3 minuty tego konfliktu, a potem zostanie on ostatecznie, miejmy nadzieję, rozwiązany.
Silny ten lewy sierpowy, ale wszystko w gardę.
Próbuje tutaj Krycha, ale on bardziej no dotyka rywala, on nie wkłada w te ciosy zbyt dużo siły, co też jest zaskakujące.
Też mam takie wrażenie.
Lewy, lewy, podwójny lewy prosty dochodzi do głowy Krychy, a Kasti coraz bardziej się otwiera tutaj na kombinację.
A Kasti... Oj, trafił.
Teraz trafia Krycha.
Stopuje.
I cios za cios. Świat MMA widział już podwójne nokauty. Teraz trafia ponownie Kasti. Krycha troszeczkę na wstecznym, Kasti też wyluzował. Jeszcze 2 minuty. No Krycha musi zrobić coś spektakularnego, jeśli chce zwyciężyć. Lewy na prawy.
Aktywny narożnik Krychy, tak widać tutaj w trójkę. Pomagają, podpowiadają, krzyczą.
Wypadł ochraniacz. Wypadła szczęka, proszę państwa, ale to nie zwiastuje tym razem końca pojedynku. Adbuster jeszcze nie walczy. I teraz znowuż. Tu zaczyna się chyba już powoli wojna bez kalkulacji.
Mam wrażenie, że Norman Parke chciałby wskoczyć przez tą klatkę i pomóc tam Kryszce.
Krystianowi Wilczakowi tak się najłatwiej odmienia. Kasti cały czas robi sobie przewagę, ciągle idzie do przodu.
A i nieudana obrotówka, to już w ogóle było niepotrzebne.
Raczej nie mógł tym zagrozić. Lewy na prawy, lewy na prawy, Krycha na wstecznym. Próbuje z tymi swoimi sierpami. I ponownie clinch. Kolano!
Kolano w korpus.
Teraz zdecydowanie mógł kopać kolanem. I uderza na żebra. Wyniesienie! Piękny rzut Krychy.
Ła, złapał głowę, złapał głowę, ale nie.
Ale to nic nie zmieni. W tym momencie leży w pozycji bocznej. Teraz zdecydowanie Kasti może spokojnie teraz przytrzymać go do końca rundy. Pytanie, czy Krycha da to, bo powinien się teraz zerwać jak najbardziej, zasypać go gradem ciosów albo prowadzić jakieś dźwigni. No w ten sposób walki nie wygra. Przekłada nogę jak do dosiadu, ale już zrezygnował.
50 sekund, musi jednak Krycha ryzykować.
Próbuje, cały czas próbuje się uwolnić. Ta głowa nie jest zagrożeniem, ale wystarczy na tyle, żeby się obronić przed atakiem Krychy. No i tak też jest.
Tylko nie widać, żeby Krycha na siłę próbował wyciągnąć tę głowę, co jest mocno zaskakujące. To wygląda tak, jakby on się spodziewał, że wygrywa tę walkę na punkty. Cały czas Kasti trzyma go w jednej pozycji. No i teraz wyszła.
Uwolnił głowę, w końcu uwolnił głowę. Czy wykorzysta do końca walki jeszcze 20 sekund? No powinien wyciągać tą rękę.
Będzie bardzo ciężko. Próbuje wykluczyć rękę, ale to już jest za późno, żeby wykluczać rękę, to już niewiele da.
Ale co on robi? Nie z tej strony powinien podchodzić.
Dobrze, jest ręka. <laughs> Ale kolejny sweep Kastiego.
No właśnie.
I słyszą Państwo, jak reaguje publika. Koniec starcia, koniec wojny. Jest przybita piątka. Krycha zrezygnowany. Ależ ma minę.
No niestety. Któryś w pojedynkach zawsze musi być tym przegranym.
Posłuchajmy teraz tłumu, który skanduje. Zasłużył.
Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję sędziów Kamil Kasti Stepicki!